Centrum Nauki Biznesu Żak to jest szkoła dla dorosłych, w której można się kształcić, można zdobyć fajne doświadczenie. Kształcenie jest oczywiście darmowe. Nowym kierunkiem, który w tym momencie mamy, jest terapeuta zajęciowy, ale mamy też szereg starych kierunków, takich jak technik usług kosmetycznych, opiekun medyczny, opiekunka dziecięca i wiele innych kierunków. Mamy też oczywiście liceum dla dorosłych, do którego można się już zapisać. Zaczynamy zajęcia już we wrześniu. W naszej ofercie mamy też dużo kierunków jednorocznych, kształcenie płatne. Tutaj mamy rejestratorkę medyczną, grafikę komputerową, dekoratora wnętrz i wiele innych fajnych kierunków. Także można sobie u nas coś fajnego zrobić, zmienić swoją branżę, znaleźć nową pracę. Zapraszamy na ulicę Wałową 3 do sekretariatu, który jest czynny codziennie od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 16.
Chciałam Wam dzisiaj przedstawić swoje stanowisko w galerii. Tutaj będę wykonywać dzisiaj makijaż na modelce. Makijażem zajmuję się od 6 lat. Od niedawna mam swoje studio wizażu w Tarnowie na ulicy Brodzińskiego 17. Także jeśli macie ochotę i chcecie skorzystać, to serdecznie zapraszam. Wykonuję makijaże ślubne, okolicznościowe. Serdecznie zapraszam na mojego Instagrama, gdzie możecie zobaczyć moje prace. Wystarczy wpisać Aleksandra Bezak, pauza dolna make-up i tam zobaczycie całe moje portfolio. Także serdecznie zapraszam.
Dzisiaj reprezentuję Studio Tańca Baila, nazywam się Urszula Parys. W Studio Tańca Baila możemy nauczyć się tańczyć. Zapraszamy serdecznie na nasze lekcje. Uczymy salsy, baciaty, tańca towarzyskiego, disco foxa. Mamy też fajne zajęcia dla pań, zajęcia solo, zajęcia solo z salsy. Wszystko jest na naszej stronie internetowej studiotańcabaila.pl. Zapraszamy serdecznie. Nasze zajęcia odbywają się gościnnie w klubie Gwiazda, więc można sobie połączyć i taniec towarzyski, i tańce te, które są u nas dostępne. Zapraszamy serdecznie do kontaktu. Można przyjść dzisiaj, dowiedzieć się więcej, co mamy w ofercie.
Tiandy to kolekcja ekskluzywnych kosmetyków i produktów zdrowotnych oparta na recepturach medycyny starożytnego Wschodu. Bardzo wysokie wysycenie składników aktywnych czyni je bardzo skutecznymi. A tutaj wykonujemy darmowy zabieg spa na dłonie, dlatego zapraszamy wszystkie chętne panie, ale również i panów na taki zabieg. Oczywiście można zakupić tutaj pewne produkty z rabatem 20%. Ale jeżeli chcecie nas odwiedzić w sklepie, to mamy również sklep w Tarnowie na ulicy Głowackiego 46, niedaleko szkoły Hoffmanówki, jak również na ulicy Goldhammera 10. Także w dniach 19 i 20 maja jesteśmy w Galerii Tarnovia, a pozostałych zapraszamy serdecznie do nas, do sklepów w Tarnowie.
Hejka, tutaj Patrycja z Extreme Fitness. 19 maja oraz 20 jesteśmy w Galerii Tarnovii w ramach współpracy z naszą galerią.
Chcę pokazać taki szampon z korzeniem żeńszenia.
Prawdziwy żeńszeń jest w środku, widać tutaj, jest to dość skoncentrowany produkt. Szampon zapobiega wypadaniu włosów, jest głęboko oczyszczający i naprawdę skuteczny, bo tak jak mówiłam na początku, kosmetyki o bardzo wysokim wysyceniu składników aktywnych, dzięki czemu oddziaływują bardzo dobrze na nasz organizm. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz zapraszam, Agata i Jagoda.
Dajemy dzisiaj darmowe wejściówki w ramach współpracy z Galerią Tarnowią. Można sobie przyjść i zobaczyć do nas, jak wygląda nasza siłownia oraz zapoznać się na przykład z naszymi zajęciami, na które serdecznie zapraszamy.
Można tutaj skorzystać z różnych ofert, są targi zdrowia i urody, także zapraszamy serdecznie.
Again. I won't hurt you again. Don't you be.